Stwórz nowoczesne filmy z mówiącym awatarem i oszczędzaj mnóstwo czasu. Dziś pokażę Ci, jak szybko i bezpłatnie przekształcić zwykłe zdjęcie w interaktywną, mówiącą postać. Odkryj, jak ożywić swoje prezentacje i projekty wizualne, dodając im unikalny, osobisty akcent. Przygotuj się na zmianę sposobu tworzenia treści.
Wchodzimy sobie na stronę i logujemy się, ale przez numer, nie przez hasło. I wchodzimy sobie na stronę TabMail. Tutaj wygeneruje nam się mail, który jest taki tymczasowy, chwilowy, on się sam automatycznie potem usunie lub jak my klikniemy usuń. Więc to są szybkie maile jednorazowe i musimy zakładać. I się logujemy. Za pomocą tego maila wysyłamy kod. O, tu mamy, nie jesteśmy robotem. Klikamy. Wysłany kod i tutaj mamy na dole skrzynkę odbiorczą naszego maila. Odbieramy sobie kod, wklejamy. Next każe nam hasło stworzyć, więc byle jakie tworzymy na szybko. Logujemy się i dzięki temu jesteśmy i możemy za każdym razem wchodzić z innego hasła. W ten sposób zawsze będziemy mogli tworzyć filmy awatara mówiącego. Dodajemy sobie zdjęcie, jakie chcemy. Możemy oczywiście skorzystać z ich awatarów. Ja akurat chcę swoje zdjęcie. Sobie dodaję. Mamy. Sobie edytuję, bo ja nie chcę, żeby to było kółko, tylko chcę, żeby było całe zdjęcie, jakie miałam. Daję oryginalny. Tutaj możemy sobie modyfikować delikatnie, ale mi to nie pasuje zbytnio. Sobie to wyłączam. Zapisuję i tworzę sobie wideo ze swoim awatarem. Dodaję sobie dźwięk. Oczywiście możecie wpisać sobie tekst i wybrać osobę, która będzie mówić. Ja mam już gotowy dźwięk do dodania, który ma mówić i nam się tworzy wideo.
Wideo jest gotowe. Otwieramy i sobie pobieramy. Pobrane, otwieramy i gotowe.
To tylko kilka kroków, które właśnie ułatwiło tworzenie wideo dla social mediów, a co najważniejsze, całkowicie za darmo.